Four right, long, one hundred.
Oj, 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 kuźwa! Kuźwa! Dawaj do góry! Jest, wróciłem.
Five right, tightens, sixty.
Dobra. Ale mnie ściągnęło tam na tej lewej stronie.
Five left, tightens three.
Z- zadawanie nastawu jakiegoś, czy prędkości, czy czegoś innego poprzez taką kierownicę. Ludzie generalnie są przyzwyczajeni do kierownicy. Eee! What? Widzieliście to? Widzieliście to? Ha! Co to było? Pociąg widmo, który zjeżdżał na mnie tyłem. Widziałem wagony jakieś, węglarki. What? Eee, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Dobra, ja typa... Czekajcie, ja sobie tego typa yy, wyciszę. Patrzcie, następny jedzie. Dlatego tak podejrzewałem, że nie bardzo coś tam z ten. A co mi się tu tory kończą? Kończą? A gdzie ja pojechałem? What? Słuchajcie, on mnie skierował na jakiś inny tor? Gdzie on mnie skierował? Gdzie on mnie wysłał? Ja pierdzielę. Gdzie on mnie wysłał? Tory ukradli. Ta.
Poczekaj.
Dobra, odjedź sarniak, ja go zamknę.
Jestem ciekawy, czy jestem w stanie polecieć w samolocie, nie?
Od T czterdzieści dwa. Nogi ci wystają.
Kurde, imigrant się znalazł, no.
<laughs> Kurda, człowieku!
Zamknąłem cię.
Siedzę tutaj w środku. <laughs> Tego...
Ty, tylko nogi ci wystają.
A, A teraz? Też?
Teraz też.
Nie.
<laughs>
No dobra, siedź tam.
Ej, otwórzcie mnie, kurda.
No to, drodzy widzowie, tyle byłoby na tyle.
No także ojciec lecisz, gdzie to lecisz?
Zamknęli mnie. Yy, właśnie, gdzie jest odlot?
Do Oslo.
Do Oslo. Dobra, może być i Oslo.
A zawsze chciałeś do Norwegii lecieć wtedy.
A, nie mogę się już ruszyć teraz. Słuchajcie.
Ty, sam sobie.
Nie mogę. Nie, i napisane jest, nie, nie możesz tu stać.
<laughs>
Ale wiecie, że się zblokowałem?
No to sorry.
O, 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 czekaj.
Kucnij, a kucnij.
No ale to właśnie kucam.
O, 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 czekaj, czekaj.
Bo byłeś wyprostowany.
Otwórz, otwórz. Dobra, dobra.
A.
<laughs> Wypuścili mnie. O.
Martinatti. O, stwierdził, że chyba krzaki zwiedzi.
Ale wiesz co, on się chyba zrespił i go, i go nie... Aha, już mnie obraca.
Wyjeżdża.
Czekaj, zaraz się puszczę na prostych.
O, o, o.
Dobra, to ja się będę na naprawiał. <laughs> Znowu z pięć minut. <laughs> Ja pierdolę. To chyba nie dojadę. Nawet nie wiem, kto we mnie wjechał.
seventy. Five left short and three right short. Don't cut. And five left.
Ach!
eighty. You have a puncture.
Znowu, słuchajcie, trzeci raz dzisiaj w ten sam znak. Ależ przywaliłem teraz, to już na pewno coś lata. Opona, flak. Czuję bicie opony. No, dokładnie, pestycydy tam będę się truł, nie? Ty, tego zobaczcie! A! <laughs> Chłop już leży. Chłop już leży. <laughs> Pokonało go. Le, yy, tak? Nie, wujek, wujek Stalin go pokonał. Chłop już nie ma siły. <laughs> Niestety, już, już majaczy do siebie. Chłop minus dwadzieścia dziewięć stopni, już jego ostatki. No dobra.
Ale mnie tuś wyjechał.
Ale ktoś mnie skoczył.
Oj, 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 o kurde.
O
Ktoś mi skoczył na pukel.
Co tu się wydarzyło teraz?
Jezu, jak, jak, jak w tą grę jest ciężko grać bez przekleństw.
<laughs> Ciężko. Nawet trzymając, nawet ojojoj, Motyla noga.
ojojoj, ojojoj, ale, ale ja.
O cholera.
Motyla noga, co za chłop.
Kurczę pieczone.
O kurde.
Dziunia, kurde ty.
Jasne.
To, to ten z wczoraj je ciekawe jak
Coś ty FanSim zrobił teraz.
Ale ładne salto, prawda?
No.
Altonena w pełnym wydaniu.
Słuchajcie, Adam osiemnaście. Nastawnik. siedemdziesiąt grzeje. Uuu, panie. Widzieliście co? Czyli... <laughs> Ja pierdzielę, nadmierna prędkość zabiła mnie. Po prostu mnie zabiła. O ludzie, kochani. Tego jeszcze nie grali. Jechałem siedemdziesiąt i mnie prędkość mnie zabiła. Przyczyna zgonu. No. Cicho. O! Kurwa!
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Wysiadłem pod nadjeżdżający pociąg. Ja pierdzielę. <laughs> Ale miazga była. Tylko się łeb roztrzaskał. O ludzie. <laughs> Nie róbcie tak, bardzo was proszę. Nie wychodźcie pod nadjeżdżające pojazdy mechaniczne. Bo to się kończy, widzicie jak. Urazem mechanicznym i to dosłownie. Oj, będzie dzwon? Nie będzie dzwona. O! Pierwszy dzwon. Pierwszy dzwon. Kiedyś musi być, nie? Ja pierdzielę, ale lama. Ale dzisiaj tych lam na live'ie. Włączyłem, co prawda, tryb... E, e niedźwiedź jest! O, jak popierdziela. Mam go zabić? Słuchajcie, ja go chyba zabiję. Ja się, aż, aż się boję go. No mam dolary. Hmm, chyba leci do... Leci do mnie! Spierdalam. Dobra. Kuźwa! Co za gość! Niedźwiedź mnie atakuje. Nie mam przygotowanej broni. Ja pierdolę. Gdzież on jest? Będziemy się bali w ciuciu babkę. Że on by mnie z tej strony nie wyszedł. Dobra, lecę. Cześć, Sarniak. Kuźwa, co tu się dzieje? Dimitri. Człowieku, ratuj przed niedźwiedziem. Gdzie tu jest wejście? Zamykam! Przed niedźwiedziem. Uff. Dobra, ja sobie przygotuję.
Это шанс, который нельзя упустить. Речь идет о поезде, следующем в сторону Новосибирска. Его нужно остановить, а вагоны с наркотиками перевести в другое место.
Jak ja mam zatrzymać pociąg?
Свяжись с нашим курьером Максимом. Он передаст нужную мину, а ты займись ее установкой на железнодорожных путях.
A miną?
Найди его.
No i co? Kurwa. Z samego rańca. No nie ma właśnie nawigacji. Mi się wydawało, że konfigurowałem ją, ale jakimś cudem jej nie mam. Ale urwał! <laughs> W znak wjechał. Pierwszy zakręt. Pierwszy zakręt i mój! A czołg nie spadł. Takie cuda. Takie cuda o poranku, słuchajcie.
No nie, słuchajcie, to nie... <laughs> Ale urwał, to, to się nadaje do Funny Moments. To się nadaje do Funny Moments. I teraz ani w jedną, ani w drugą. O panie, ale lama. Ale lama, no lama. Oj! Przestawia mi, przestawia mi ten, ciągnik przestawia. Czekajcie, bo ja nie mogę ruszyć w ogóle. Ani w tą, ani w tą. Ale lamers, nie? Łomatko, Bartek pisze, łomatko. E, jeszcze mi tam znak haczy. Czekajcie, będę musiał samochód przepchnąć. Ja zapomniałem, że jest takim dużym czołgiem, ani do przodu, ani do tyłu.
Ty, ale słuchajcie,
O panie, ja zapomniałem, że ja tu z czołgiem, nie, to nie naczepa. Znaczy naczepa, ale nie specjalna. Uuu. Robert, wzywam posiłki. Wzywaj, wzywaj. Jakiś dźwig by mi się przydał. E, haczy mi, haczy mi z czołgiem, jadę, ludzie.
Na ten znak.
Kurde. Dobra, wiecie o co chodzi? Wiecie co muszę zrobić? Tak, właśnie to muszę zrobić. Dobra, ustawimy się tutaj. Dobra. Kolejny funny moment. What the hell? Fancy, co ty robisz? Co ty robisz? Czekajcie, bo ja teraz nie mogę ruszyć znowu. Gdzie jest żandarmeria wojskowa? No właśnie, ja się też pytam. A tak się pięknie wszystko zaczynało, słuchajcie, ale to tak jak się...
Kilometra.
Ej, odbijaj! <laughs> Nie działała kierownica! Wysiadać! Wysiadać! O kuźwa. Ja pierdzielę. Ale, ale stanął dęba. <laughs> Ja już z tym kierowcą nie jadę, co? <laughs> Zadanie nieukończone, przykro mi. Ten kurs nie udał się. Ale co z tego, że się nie udał? Ja chcę mieć zresetowany samochód. A, jest i babuszka. Flaszeczki są.
Hello there, babushka.
Well, hello there, young man.
Jest jak ona mówi!
You must want to talk me into this whole evaluation thing, huh?
Boże! Ona mówi jak dziecko
Evacuation.
What was that?
pięcioletnie. Siedmioletnie.
Evacuation. No evaluation.
You have to speak louder. My hearing's not what it used to be.
Yes.
Ja pierdzielę.
We have to evacuate you from here.
<laughs>
Oh, yeah, yeah. But I'm too old for this.
O matko. Evaluation. Mm.
Może nie wiem, powiedz, że pracujesz... Dobra, powiem.
So you are saying you are an engineer? My Misha is also an engineer.
Your son?
Yes.
And where is he now?
Evaluation.
In Norilsk. He works as an engineer in the steelworks.
Wouldn't you like to
Co oni z tym językiem tu zrobili? Spieprzyli totalnie.
Oh, sure. I'd love to.
Engineer.
Let's do it this way.
Tak, był engineer.
First, we'll whisk you away from here and put you in a safe spot.
A może tak. Tak, Dziunia, może masz rację.
I'll try to get in touch with your son.
Zmiana głosu na skutek radiacji.
Agreed?
All right.
I'm about to send some folks over to help you pack up.
Dobra. Babcia te będzie się ewakuowała. Co teraz?
Jasny
Jasne.
To, to ten z wczoraj je ciekawe jak
Coś ty FanSim zrobił teraz.
Ale ładne salto, prawda?
No.
Altonena w pełnym wydaniu.